Się przesuwał, tak, z Rosji i co się wydarzyło dalej? Jak pan się dostał do Anglii?
Jak ja się dostałem do Anglii? W Rosji, jak ja mówiłem, poszliśmy do obozu, gdzie na maszerowanie na noc. Przeskoczyłem przez tą malutkie rzekę, upadłem, ale nie mogłem podnieść się. Każdy raz podniosłem się i upadałem. Mnie podnieśli. Po powrocie do obozu odpocząłem przez jakiś tydzień czy coś, żeśmy byli w obozie. Mówi znowu dowódca mówi, że pojedziemy do stacji kolejowej w nocy. Kto nie jest silny, niech się zostanie. Rosyjskie wozy przyjadą i zabiorą was do stacji. A ja tak sobie mówię, no, no. Nie, ja nie będę tutaj, ja pójdę, będę maszerował przez całą noc. No i maszerowałem z nimi całą noc. Prawie cała dywizja była piechoty. I żeśmy maszerowali do stacji kolejowej. W połowie drogi odpoczywali dwa razy. Każdy raz zaczęli wychodzić, jeden z dwóch zostawili tam, pochowali ich, bo poumierali. To było dwa razy tam. Gdy przyjechaliśmy do stacji kolejowej, przyszliśmy, załadowali nas na pociągi, dali nam puszkę sardynków, zupę rybową, zupa była rybowa zupa, trąbkę chleba i na pociąg i do morza. Przywieźli nas do morza, po drodze mówię oficerowie, kto ma rosyjskie czerwone ruble, proszę zostawić, oddać ich, bo jak znajdą, to zatrzymują was, nie wpuszczą was za granicę. Bo ja miałem czerwone ruble. A dlaczego ja miałem? Bo jak byłem chory w tym obozie, dawali chleb, to ja sprzedawałem ten chleb za ruble. Kto chciał kupować, to kupił, bo ja nie mogłem ich jeść. Więc ja oddałem te ruble do oficerów. That's it. Nie miałem żadnych pieniędzy. Miałem jakieś może drobne kopejki, ale to nic nie wartości. Na okręt przywieźli nas do Teheranu. Z Teheranu, z okrętu zabrali nas nad morzem, na plażę i tam Araby już zaczęli Pieczyli barbecue na ryby rozmaitości. Ale te wojsko, oficerowie pokupowali wódki. Kupili wódki i zaczęli na tym barbecue, myśmy jedli tę rybę i wódkę. No, ja zjadłem rybę i wódkę dałem i to było okej. No, stamtąd zabrali nas maszerować znowu gdzieś na stację. O ja przed z okrętu wyjść do tego na plażę, żeśmy maszerowali. I ja byłem w kolumnie, gdzie po angielsku już ten co było, trójka maszerować. Ja byłem drugi z przodu. I arabski dzieciak sprzedawał i mówi: dajt, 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 dajt. On chciał, żeby ludzie, żołnierze kupowali i dali jemu. A ja nie miałem żadnych pieniędzy, rubli. To ja wziąłem, ukradłem jemu z tego i zjadłem. A ten arabski dzieciak leci dalej i dalej, krzyczy, że ja zabrałem i nie płaciłem. A ja nie mogłem, bo nie mam pieniędzy. To skończyło się. Nie wiem w jaki sposób, ale skończyło się. Stamtąd do obozu, do Lausing, wszyscy się rozebierali, żołnierze, wszystkie zdjęli do nago, to przez umywalnię, łazienkę takie, gdzie para się spalili wszystko, włosy ucinane, wszystko gołe. Tak samo mundury, co się mieli, to były mundury angielskie czy rosyjskie, ale to nie było ważne. Oni przeszli przez parę, przez piec, żeby zabić wszystkie wszy, które były jakieś coś. To jak się ubrało, to wszystko było gorące. Ubraliśmy i zabrali do obozów. I stamtąd powoli zaczęli ładować nas. Może staliśmy tydzień czy dwa w obozie, to tego ja nawet nie wyobrażałem sobie, że będziemy tutaj stać czy coś. No, no i później stamtąd zaczęliśmy jechać przez całą Persję, Irak, Jordan, no, dookoła tak, po górach, tych górach, strasznie wysokie to było, jechać przez te góry.
Przyjechaliśmy do Palestyny. W Palestynie przyjechaliśmy, a tam obozów, namioty, setki, setki namiotów puste stoją. I trzeba było ich pilnować. To dali nam karabiny, może to było po pierwszej wojnie światowej, a może wcześniej. Nawet nie wiedziałem, jak używać ten karabin. Chodziłem i w nocy pilnowaliśmy, bo Araby chodzili i ukradali czasami te namioty. Ale kajody arabskie w nocy chodzą i
Czy tam pisze Hajnówka?
człowiek taki był, strasznie się trzęsił.
Czy tam biało-czerwona flaga pisze Hajnówka? Widzisz to?
Pierwszy raz być takim coś z karabinem takim, różnie
Czerwone kółeczko i biało-czerwona flaga. Co tam pisze? Nie masz okularów.
młody chłopcy, dzieciak, ale przeszło to.
Chyba tak.
Później mieliśmy wycieczkę, zabrali nas na wycieczkę do Bazyliki, pojechali, zabrali nas. I gdzie Jezus się urodził, tam żeśmy byli na wycieczkę, pochodziliśmy, pokazywali wszystko. No i ewentualnie załadowali nas na okręt Mauretania in Haifa.
Utopił się.
I believe it in Haifa, anyway. I stamtąd przez kanał Suez do południowej Afryki przyjechaliśmy. Durban. Do Durban, stamtąd wyładowali się na pociągi i w centrum Afryce. Żeśmy byli w obozie, tam były dwa obozy. Jeden dla Polaków, a drugi był dla Niemców, niewolników, którzy zabrane byli w Afryce. No, oni tam byli, Niemcy. Tam była 7. i 8. dywizja. Ja byłem w 7. dywizji. Ja tu mam zdjęcie na tym w obozie, gdzie ja byłem. I tam żeśmy byli przez jakiś miesiąc. Ćwiczyliśmy, wykarmili nas. I stamtąd czasami cała kompania, porucznik zabrał nas na maszerowanie i śpiewać sobie w trójkę. Każde było trójkę, tylko po angielsku wojskowo. Trójka. I pierwsze trzy żołnierze zaczynały śpiewać i to cała kompania będzie wtedy śpiewać.
A oni nie wiedzieli śpiewać, żadne piosenek nie nauczyli, byli wojskowi, tak już piosenki zaczęli śpiewać i nie mogli śpiewać. To wyrzucili ich do tyłu, następne trzy. Ja tak samo, drugi byłem, tak samo nie wiedziałem śpiewać, <laughs> to do tyłu. Włączyli, ten porucznik się tak zdenerwował, a myśmy byli ubrani, tylko mieli krótkie spodnie i krótkie koszule. I on mówi, zatrzymał nas i mówi na kolanach. I później się crawling po ziemi, gdzie to kaktusy, piasek i rozmaitości było. I było strasznie nogi i wszystkie było po krwią. Potem wróciliśmy do obozu i przez dłuższy czas, nie wiem jak długo żeśmy byli w obozie. Afrykańscy ludzie, białe ludzie, zawsze przyjeżdżali i zabierali nas żołnierzy do miasta. Pokazywać w mieście, do kawiarni, do rozmaitości i przywozili nas do obozu. I stamtąd zabrali. Dużo Niemców było, którzy wywozili ich do Ameryki, to brali polskich żołnierzy jako warta pilnować ich na okręt, zabierali ich do Niemiec. Później zaczęli ładować na okręty. Wróci się do Durban, stamtąd na okręty i przez całą południową do Cape Town i do Anglii. To było 3 czy 4 statki zabrali do Anglii. Ale jeździliśmy przed morzem, to było zygzak, żeby nie żadna niemiecka przedwojenna marynarka nie utopiła. Niestety utopili jeden okręt koło północnej Afryki. Zabrali ich do, które uratowali i zabrali ich do Afryki. I tam ich trzymali. Ale ja był lucky, szczęśliwy, że mój okręt przeszedł i pojechaliśmy. Niektórzy to zabrali do Ameryki, tych Niemców. Czy oni wrócili nazad do Anglii, wojskowo wrócili. Więc ja przyjechałem do Liverpool w 1942 roku.
Sierpień, wrzesień, październiku, to w tym czasie. I do wojska. Chciałem iść do spadochroniarzy. Walent pokazali ochotników do wojsków. Marynarki, lotnictwo, spadochroniarzy i inne oddziały. Ja słyszałem, że spadochroniarze, bo coś nowego. Ja chciałem spadochroniarze. No ja mówię, ja idę do spadochroniarza. Mój kolega nie chciał iść. Ja mówię, chodź, chodź, pójdziemy razem. Nie, nie. No i się zgodził. Myśmy poszli do badania. Poszli do badania. Jego przyjęli, a mnie nie. Mnie nie wzięli do wojska, do spadochroniarzy. Więc ja się wróciłem, a jego zabrali. Ja stamtąd włączyli mnie do pierwszej dywizji.
No właśnie, też mam to na myśli, tak, ale ja znalazłam swój bilecik.
To była 16. Brygada Wojskowa. Wysłali mnie w Szkocji na koło Edynburga, niedaleko od Edynburga, na Scottish Moor, Scottish Moor. Tam były 4 baraki wojskowe między tymi barakami. W tym baraku był dowódca, kapitan oddziału. I on woła mnie do kancelarii i mówi: Niedzielski, Niedzielski, tak? Ja znam twojego ojca i matkę. A on dostał się do Anglii w 40 roku z Francji, bo był w wojsku w tym czasie. To przyszło do mnie, bo w jedno ucho weszło, drugie wyskoczyło. Ale on mnie chciał wysłać do szkoły mechaników. To ja mówię, no dobrze, ja pójdę do szkoły mechaników. Poszedłem do szkoły, nie poszedłem do szkoły, bo zawołał mnie nazad do kancelarii i mówi: słuchaj, ten oddział będzie rozwiązany, gdzie ja cię wyślę?
Nie mam swojego bileciku, ale
Wysłał mnie do dowództwa 10.
bo ja chciałam tylko przeczytać kilka zdań na temat aresztowania, to już next time.
Brygady generała Maczka. Tam służyłem do końca wojny. No, więc ze Szkocji w 1944 roku przyjechaliśmy do Anglii, do Southampton o Portsmouth.
I drogi panie Eugeniuszu, z bólem serca przerywam. Na